W pracy przed kamerą najważniejsze jest dla mnie spojrzenie, oczy, e, emocje na twarzy i w ciele oraz pełna oszczędność w środkach wyrazu. Odeszłaś, ale na zawsze pozostaniesz w mojej pamięci.
Dyrektor poprosił mnie do siebie. Dostałem awans!
Przestań w końcu do mnie wydzwaniać. Zabierz to proszę ode mnie, bo zwymiotuję.
Nienawidzę cię! Wynoś się z mojego życia!